Wow! Spójrz, Flap, to altana! I mnóstwo małych stoisk, i kafejek, i kwiatów. Jak na obrazku w twojej ulubionej książce. Wspomniałeś, że miasteczko jest ładne, ale nie powiedziałeś, że jest takie piękne. No cóż, nikt nie lubi królika chwalipięty.
No chodźmy, nie traćmy czasu. Przed nami bardzo poważne zakupy.
Hej, witajcie! Zapraszam! Dzień dobry, kochani. Jak wam mogę pomóc?
Robimy zakupy na wielki rozkwit.
<laughs> Domyśliłam się. Odwiedzili mnie wszyscy mieszkańcy miasteczka.
Poznaj naszych przyjaciół z gęstej dżungli. To jest Pater, a to jest Flap.
Witamy was w zaczarowanym lesie, kochani. Jestem Bren, a to mój ulubieniec Snor.
Witam!
Cześć! <laughs> Dziękuję.
To wasze pierwsze obchody Wielkiego Rozkwitu?
Tak, w gęstej dżungli nie obchodzimy tego święta. Bardzo się cieszę, że je zobaczę.
Cóż, mając takie wymyślne pióra, na pewno uświetnicie uroczystość. Jesteście chodzącą dekoracją! <laughs> Cóż, w pierwszym regale są dodatki na przyjęcia, w drugim dekoracje, a w trzecim imprezowe przysmaki. Proszę bardzo! Przysmaki, dekoracje, więcej przysmaków, materiały, przysmaki, farby, przysmaki, światełka i zobaczmy, jeszcze więcej przysmaków.
Chyba wystarczy.
O, Pater, i jeszcze dodatkowy miód dla ciebie i Flapa. Witajcie w zaczarowanym lesie.
O, dziękuję bardzo. To miło z twojej strony, prawda, Flap? Pa!
Na razie!
Pa, pa!
Psst. Hej, Felicity, co to jest miód?
Może trochę sobie ułatwimy. Hej, ptaszki!
Dzięki!
Wieczorem nasi ulubieńcy zatańczą taniec. Hej, pokażcie coś naszym przyjaciołom.
Tak! Jasne!
I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
To taniec skok królika. Nie zgadniesz, kto wpadł na ten pomysł? <laughs> Wow! To było super!
Ślicznie!
Świetnie!
O, Flap jest smutny. Czy mogę mu jakoś pomóc?
Obawiam się, że nie. Od burzy prawie się nie odzywa.
Sage, może ty go pocieszysz? Jesteś w tym dobra.
No co tam, Flap? Chcesz zobaczyć morsa? No dobrze. A może wydam jakiś śmieszny dźwięk? Cóż, próbowałam. To na razie. Ua! Po tym numerze zwykle turlają się ze śmiechu.
Może będzie lepiej, kiedy się porządnie wyśpi.
Tak, więc ustalmy, gdzie nasi przyjaciele zamieszkają do wielkiego rozkwitu.
Każda chce, żeby zamieszkali u niej, więc co zrobimy?
Biedronki!
Tak!
Mają mieszkać z biedronkami?
<laughs> Nie.
Jestem!
Ha! Wykorzystamy biedronko-decyzjometr, czyli mój najnowszy wynalazek. Biedronki uwielbiają pelargonię i lubią też pomagać nam w podejmowaniu decyzji. Udowodnione naukowo. Wyciągnijcie dłonie. <laughs> Teraz policzcie biedronki. Kto ma ich najwięcej, wygrywa.
3,
6,
4.
Straciłam rachubę.
Tak.
Masz najwięcej
Ojej, chyba
Mnóstwo
biedronek.
wygrałaś.
biedronek.
Wygrałam! Na pewno wam się u nas spodoba.
O! Odwiedzisz nas wszystkie po kolei, a jutro rano przyjdziecie do nas na śniadanie.
A noc spędzicie w naszej norce.
Nasz dom odwiedzicie po południu.
<gasps> To wszystko brzmi cudownie.
Więc bierzmy się do pracy.
Jest tyle do zrobienia, chodźmy!
Chodźcie z nami!
Może chcesz poćwiczyć z nami?
To doskonały pomysł. Flap uwielbia tańczyć.
Świetnie! Flap poćwiczy z ulubieńcami, a my popracujemy. Zobaczymy się w domu. Pa!
Pa!
Pa, pa!